O, dzień dobry, od razu się pojawiliśmy. Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie, witam Ankę, Grzesia, dzień dobry, jest Patryk z drugiej strony, czyli przed komputerem siedzi.
No.
Siedzi chłopak. Jest Patrycja, dzień dobry, Halinka, Krystyna, dzień dobry, Magda, Maria, dzień dobry, dzień dobry, Monika, Agata z nami jest, Krystyna, Beata i Dorota, dzień dobry. Rozstrzał po całej Polsce, od Zielonej Góry po Tatry, dzień dobry Ewo, dzień dobry Irenko, jest Jolanta, jest i Ola, dzień dobry, jest Hanka, dobra. Ja zacznę od dowcipu, bo mi się spodobał, mam takie jakieś żarciki dla dzieci, ale te, co ja mam internetowe, to się nie nadają do niczego, a ten mi się spodobał, nie? Mama pyta Jasia, co dzisiaj robiłeś na podwórku? Udawałem ptaka. A co robiłeś? Śpiewałeś czy ćwierkałeś? Jadłem robaki. No i chłop jadł robaki. Dobra, wy się zbierajcie. 25 sierpnia dzisiaj, już 237 dzień roku, czyli jak dobrze kojarzę, jest piątek, czyli od poniedziałku Marysia zacznie do was dzwonić, kto ma otwartą paczkę i jeszcze nie zdążył ją zamknąć i zapłacić. Jak znam życie, bo Marysia tak właśnie... A już od wczoraj dzwoniła podobno, bo była w domu chora, to dzwoniła. Imieniny obchodzi się Ludwik, Luiza i Patrycja oraz Arediusz, Elwira, Euzebiusz, Gaudencjusz, Gaudenty, Genezjusz, Grzegorz, Hermina, Józef, Julian, Kalasanty, Michał, Peregryn, Poncjan, Teoderyk, Tomasz oraz Wincenty. Dobra. Interpretator wszystkich przysłów polskich, jedziemy. Na Ludwika zboże z pola umyka.
No, już jest możliwe.
Gdy na Luizy ładnie śnieg późno spadnie.
No jest przepięknie.
W ogóle nie będzie śniegu.
Może w ogóle nie będzie śniegu. <laughs>
Ale za to słońce wstało o 5:34, a z rzeczy ze świąt nietypowych mamy dzisiaj tak. Dzień Polskiej Żywności. No i dzień zupy błyskawicznej.
O matko boska.
Zupy błyskawicznej, jak wiemy, nie jemy, bo to jest jedna chemia, to nawet jak jesteście głodni, to lepiej zjeść coś innego niż zupę błyskawiczną. Aczkolwiek nie powiem, raz w roku zdarza mi się, może nawet dwa, ale to jest maksymalnie, nie? Dobra, i Jan Paweł II powiedział, teraz uważaj, nie? Bo z butów cię wyrwie. Kobiecość odnajduje siebie w obliczu męskości, podczas gdy męskość potwierdza się przez kobiecość.
To już było nawet niedawno. No.
Ale ja się z tym nie zgadzam. To jest jakiś stereotyp wykopany, nie wiem, od Ramzesa. Tak już teraz nie ma.
No.
No, absolutnie tak już nie ma. I ja się z tym nie zgadzam.
No, skąd masz mięsko? Przypełzało.
No, samo przypełzło, jak to mówią, nie?
No.
Tak, Marysia jest zdrowa, ta.
Tak, Marysia jest zdrowa, no.
Marysia już chciała wczoraj przyjść, ale jej się nie udało, no bo ją Marta zamknęła w domu, a że mieszkałem na pierwszym piętrze, także sorry, ale witam wszystkich, ale nie chciała skakać z okna, ale sprawdzaliśmy, czy czasem nie siedzi na balkonie i nie patrzy tęsknie w przód. No, dzień dobry wszystkim, kogo jeszcze nie widziałem. Dobra. Jeszcze taki dowcip głupi, nie?
No.
Przychodzi baba do lekarza z pługiem w plecach, a lekarz na to, o żeż ty.
O Boże. No zrozumiałam, dobrze, słuchaj.
Poszukam dłuższych.
Słuchajcie, dzisiaj o włosach suchych. Po włosach tłustych to włosy suche są też, słuchajcie, zmorą wielu kobiet, bo to jest zmora, słuchajcie, włosy suche. To są włosy, które się puszą, są sztywne, trudno się je układa, tak?
No.
Są sztywne jak druty, żadne lokówki, nic, słuchajcie. Najczęściej włosy suche mają kobiety, które, słuchajcie, farbują włosy, tak? Nie wiem, ciągle je tam podkręcają na różne suszarki i takie te, wiecie, z tym ciepłym powietrzem, tak? No albo genetycznie po prostu mamy suche włosy. No i też włosy są suche z wiekiem, tak? Tak jak nasza twarz z wiekiem staje się sucha, tak też włosy, słuchajcie. No i teraz jakie szampony do tych włosów? Wybierajcie takie szampony, które mają w składzie keratynę, proteiny, ceramidy, słuchajcie, pantenol, o to ten. My już wszystkie mamy suche powoli, no. No wszystko się robi suche z wiekiem, no wszystko się robi suche, słuchajcie, no
Ja się nie odzywam.
a co? No nie jest tak? No kobiety różnych rzeczy, słuchajcie, nawilżających szukają. I teraz tak, co my mamy w papatce do włosów suchych, słuchajcie.
Bardzo fajne szampon z olejem arganowym i keratyną. Bardzo fajny szampon do włosów z olejem arganowym i keratyną. Do tego jest odżywka, naturalne, bardzo fajne szampony. Aha, jeszcze jakie jeszcze oleje lubią, jakie oleje lubią włosy suche?
No to
Na pewno lubią, ja wiem, ale też często te oleje są w szamponach.
ty, ale tu jest temat o szamponach.
Włosy suche bardzo lubią olej kokosowy, arganowy, z czarnuszki. Takie te trzy, takie podstawowe wymienię. Napiszcie, jakie wy macie swoje wrażenie, jeżeli używacie jakichś olejów, tak? Kokos, czarnuszka, argan to są takie te trzy podstawowe, fajne, co?
I to tak rozwija się <laughs> wątek tego, że wszystko macie suche.
No. No z wiekiem mamy wszystko suche, słuchajcie. Więc szampon z keratyną bardzo fajnie.
Skoro wczoraj była agencja matrymonialna Papatka, to może my jeszcze profil zmienimy.
Tutaj, no. Szampon proteinowy, też super do włosów suchych, słuchajcie. Szampon chlebowy, kto używał, to wie, bardzo fajny z tym zakwasem chleba, z tym zakwasem chlebowym, enzymami kwasu chlebowego, bardzo fajny, nawilżający, polecam.
Dzień dobry.
Szampon, słuchajcie, właśnie z olejem arganowym, też bardzo fajny, nawilżający, delikatny, wzmacnia też włosy, o, też taki.
Słuchajcie, ja idę spać, bo tego, co widzę, co ona tu przygotowała, to nie ma sensu.
Nie, nie, nie. Tutaj szampon z olejem migdałowym. Też niektóre panie sobie to chwalą, szczególnie te panie, które mają jeszcze dodatkowo włosy kręcone. To wszystko, co z olejem migdałowym, tak? Tutaj szampon z proteinami i olejem arganowym. Także słuchajcie, no jest tego bardzo dużo. Też fajnie, słuchajcie, szampon oliwkowy. Oliwkowy też jest bardzo dobry.
Ale ja bym nie wiedział, co wybrać.
No ja też bym nie wiedziała, co tak teraz sobie pomyślałam właśnie, dlatego ja nieraz na transmisjach dziewczynom pokazuję tylko 3 szampony, żeby dokonały, słuchajcie, wybór, żeby miały wybór, tak, bo potem jak pokazuję 10 szamponów, no to kobieta już potem nie wie, co wybrać. Niektóre z Was bardzo lubią ten szampon pszeniczno-owsiany, tak, tutaj są proteiny pszenicy, miód pszczeli, zapobiegają przesuszaniu włosów. Proszę bardzo, ten. Tutaj mamy takie nowość, też z pszenicą i z miodem, nie, komplet, bardzo duży komplet, słuchajcie, rodzinny.
3 godziny później.
Duże produkty, bardzo tanie i bardzo fajne. Tutaj już mamy pierwszy odzew i tutaj jest miód i proteiny pszenicy, też bardzo fajne. I teraz jeszcze jeden pokażę i kończę. I tutaj to mamy w promocji. To się możecie o to pytać na papatce, bo zostało nam z datą do Nie wiem, z jakąś datą Maryśka tutaj mówiła, że to jest do końca września. I ten szampon robimy w mega cenie, to jest szampon z białą glinką i płynną keratyną, ale o to się pytajcie już.
Tak się zdarzyło, że poszło na magazyn, ale jakoś ten nikt tego nie odnotował.
Tak. Do olejowania olej arganowy, słuchajcie, to też właśnie polecam, co już mówiłam wcześniej, olej kokosowy, bo to też fajnie, olej z czarnuszki. To są oleje, które Wam się przydadzą tak, żeby sobie te włosy poolejować. I jeszcze zabrałam i nie doniosłam, gdzieś zginęło mi po drodze, takie fajne serum z keratyną, które można używać, a no i oczywiście osoby, które mają suche włosy, no to bez odżywki raczej się nie obędzie, tak?
Tu masz.
Bez odżywek, masek, słuchajcie, także no to takie jak będziecie chciały te szampony, pokażę jeszcze raz na transmisji o 10:00, także tak to wygląda.
Dzień dobry. Bo moja żona dzisiaj jest tylko na transmisji od 10.
A jak? Dwie brunetki są w łazience,
No masz jeszcze raz, bo ci już, no to takie na czasie.
jedna się czesze, a druga myje włosy. Ta, co myje włosy, mówi do drugiej: Ela, podaj mi szampon do włosów. Ola, jest tam pod prysznicem, a brunetka. Ola na to, ale tak, ale ten jest do włosów suchych, a ja już pomoczyłam.
No. Tak ja bym to przeczytał, to by było na to, że on jest seksistowski.
<laughs>
Ale ja mam tutaj dowcip jeden jeszcze.
O Boże, no.
Chcesz jeszcze jeden? To będzie seksistowski. Przychodzi baba do dentysty. Panie doktorze, tak strasznie się boję tego borowania, że chyba wolałabym już zajść w ciążę. To niech się pani zdecyduje, bo nie wiem, jak fotel ustawić.
<laughs> Ale wiecie co, ja też się boję borowania, to się w ogóle boję. Dentysty mam się zapisać, bo mnie znowu dwójeczka boli, ale kurde, tak się boję. Słuchajcie, a jeszcze do tych, o, jeszcze, o, idą dwie gwiazdy nasze. Jeszcze słuchajcie, odnośnie szamponów do włosów. Powiedzcie, jak to było w latach 80., jak nic nie było na półce i był tylko w sklepach szampon pokrzywowy. I takie wspomnienia. I jak to wtedy było? Kobiety miały włosy suche, przetłuszczające się, puszące?
Się tym w ogóle nie przejmowałaś.
No właśnie, jak to wtedy było, słuchajcie, tak? <laughs>
Po pierwsze, wbrew pozorom tutaj pani Grażyna, to nie jest łatwe, żeby pani coś dać na sen. Bo pierwsze, co bym tak wpadł na pomysł, to mam tam olejek CBD z melatoniną, ale uczciwie powiem, że najpierw trzeba było zapytać, co tam u pani słychać w domu i się założę, że trzeba zmienić coś więcej niż tylko coś na sen. To jest pierwsze. Tutaj standardowe pytanie jeszcze dzisiaj pociągnę, bo nam się szybko skończyliśmy, bo widzieliście, że ona nie czytała, tylko powiedziała o kosmetykach, to poszło szybko, nie? To nie ma znaczenia, co pani bierze do mumio, bo mumio działa zupełnie inaczej, jest czymś innym, więc może pani brać probiotyki, kalogen, co pani tam się podoba, pić sok z wiśni, naprawdę bez żadnego problemu, to jest coś zupełnie innego.
Tak.
Puszące się końcówki po farbowaniu.
No mam taki, pani Magdo, nie, bo no ja to nawet poszykowałam, tylko gdzieś po drodze to zostawiłam.
Wiedziałem, że wcześniej czy później będzie to pytanie. Ja zdziwiłem się tak późno.
Taki mamy, takie serum z keratyną, jest fajne i to się po prostu tak już pani umyje, bierze pani 3 kropelki na opuszki i przeciąga pani po włosach. I te włosy się nie puszą. Te włosy się nie puszą, włosy się łatwiej rozczesują, końcówki są odżywione, zabezpieczone. Pokażę na transmisji, gdzieś je zostawiłam.
Jeszcze familijny i dla dzieci. A ja sobie przypominam, żeby nie było, to jest pokrzywowe, pięknie pachnie, żeby nie było, ale ja pamiętam, że ja miałem problemy z włosami, bo ja miałem za tłuste i w tamtych czasach żaden specyfik sobie z tym poradzić nie potrafił. Nie?
No tak jak Joasia mówi, no był kiedyś szampon pokrzywowy, który jest bardzo dobry i na suche włosy, i na przetłuszczające się włosy.
Zbożymiać, dzień dobry.
No i to jest stara prawda, słuchajcie, no. No teraz żyjemy w innych czasach i to tak,
A na końcu zwykły wywar z pokrzywy najbardziej pomagał.
tak, mydlnica lekarska zerwać, nagotować szamponu i ten, ale słuchajcie, no żyjemy w takich czasach, a nie innych. Tak samo jest, słuchajcie, z jedzeniem, tak? Kiedyś były tam jakieś jedne ciastka, były jedne lizaczki, czekolada z jednej firmy, a teraz człowiek idzie do sklepu, mam ochotę na czekoladę, staję przed półką i kuźwa nie wiem, którą kupić.
Ja nie mam takiego problemu.
A ja mam taki problem i powiem wam, że ostatnio stałam przed półką, miałam ochotę na czekoladę i wyszłam ze sklepu bez czekolady, bo stwierdziłam, że tam nie było takiej zwykłej mlecznej.
Bardzo dobrze.
Tam były takie udziwnione czekolady z takimi jakimiś dodatkami, nadzieniami. Było tego naprawdę ogrom, ale nie było ten, tak? No. No tak, tak to jest, słuchajcie, no w takich czasach żyjemy, Ola, w takich czasach żyjemy. Też nie możesz zrobić jednej ryby, jednego śledzia, no bo klienci wciąż chcą coś nowego.
Ale ryby są różne, a czekolada to jest tylko...
No, ale wszystko.
No i pamiętajcie, czekolada to roślina, a to znaczy, że jecie sałatkę. No.
No.
Już, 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 już. Słuchajcie, lecimy, bo my w ogóle dzisiaj wyjeżdżamy, może do miejscowości nie super turystycznej, bo do Głuszycy, ale tam do Głuszycy jakby nie przez przypadek jedziemy, więc pięknych widoków z Głuszycy nie będzie, ale mamy ich zamiar w góry.
No będą piękne.
Panie Boże, daj mi siłę. W samej Głuszycy pięknych widoków nie będzie, bo w samej Głuszycy nic pięknego do oglądania nie ma, ale są góry wokół, więc będą relacje i zobaczycie, ile tam będą marudzić na mnie, że oni znowu gdzieś muszą chodzić pod górkę. Ale idziemy, także będziemy cały weekend jesteśmy poza domem. Tym bardziej, że sąsiad ściąga dach z takiej substancji trującej, gdzie stwierdziłem, że nawet gdybym nie chciał jechać, a nie chciałem, to i tak trzeba wszystkich pozabierać, póki nie opadnie pył po tym azbeście i tym wszystkim. Azbest tam jest, jak coś tam nazywa, trzeba po prostu iść, nie?
Kakaowca. Dobra, miłego wypoczynku, dziękuję wam uprzejmie. Gdyby ktoś był w Głuszycy, to ja już od razu mówię, że tam jest taka fajna restauracja, nazywa się Jadło. Bardzo wygląda z zewnątrz niepozorna, ale tam...
Także dzisiaj obiadu w domu nie ma.
Ale Magda Gessler tam sama chciała się uczyć robić pierogi, także jak ktoś by tak, jak będzie w Głuszycy, to słuchajcie, trudno nie znaleźć, bo jest na głównej ulicy, w bardzo dobrych cenach.
Tak?
Zresztą z tego wam zdjęcia pokażemy, bo tam moja żona sama będzie pokazywała, słuchajcie, będzie pokazywała jedzenia. Tutaj Krzysiu, słuchajcie, w ogóle to Krzysiu, ja miałem kończyć, ale jeszcze jakoś mi się nie udało. Krzysiu, wrzuć tu link do swojego TikToka. I powiem wam, dlaczego ja chcę, żeby Krzysiu tu wrzucił link do swojego TikToka, nie? Bo takiego gościa jak Krzysia to jeszcze żeście chyba nie widzieli.
A ja jeszcze Krzysia nie polubiłam na TikToku.
A to już twój problem.
A to ja nie wiedziałam, no.
Takiego gościa jak Krzysiu to jeszcze nie widzieliście. Krzysiu mnie dorwał w Szwajcarii, był pierwszy. I jest tam Agnieszka. I zobaczcie, co oni tam wyprawiają, bo to jest takie love story totalne na TikToku. A zobaczcie sami, co ja wam będę opowiadał. I tyle. No. Także Krzysiu, wrzucaj tutaj twojego linka, a wy tam oglądajcie, co tam ciekawego u Krzysztofa widać, bo on tam co chwilę coś kręci z Agnieszką. Więc jeżeli komuś będzie brakowało miłości, to zamiast oglądać na TVP1, to u Krzycha będzie lepiej. No. I tak realnie i prawdziwiej. No.
To muszę dzisiaj, Krzysiu, tam wejść, zobaczyć.
No. Koniecznie. Dobra, ja kończę, nie wiem dlaczego, co mu tam szybko, coś mu...
On nie zdąży tam pewnie dodać tego.
To poczekamy jeszcze chwilkę, może się uda mu tutaj dodać, ale jak nie, to zapomniałem od Krzysia.
A jak się nazywa na tym TikToku?
Love Autism albo coś w tym stylu. Nie pamiętam dokładnie, dlatego nie chcę się wypowiadać. Ale ja myślę, że Krzysiu to wrzuci, to najwyżej. O, tu jest jeszcze, o, tu jest do Agnieszki, to jest do partnerki z Krzysia. Jak będzie łatwo zapamiętać, jest Sprężynka 1 na TikToku. Nie wejdźcie, zobaczcie, co oni tam po prostu warioty jedne, wcale nie takie młode wyprawiają. To wam zrobi dzień. No, a ja już kończę, bo tu trzeba naprawdę kończyć, nie? Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia pewnie na relacjach z trasy, a najpierw jeszcze z Renatą na o 10 i kupujcie tam, kupujcie, żeby mieli za co w tym jadle tych pierogów nakupować.
Jeszcze będzie transmisja o 10.
Żartuję oczywiście, nie? Dzięki, że jesteście i do zobaczenia. Cześć.